Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Czasu na Czystość. Mam na imię Agnieszka.
Mam na imię Maria.
Dzisiaj będziemy Wam opowiadać o naszych wrażeniach z pobytu w Irlandii.
Pojechałyśmy do Irlandii na konferencję, którą miał głosić Jason Evert. Może jeszcze powiemy, kim jest Jason Evert. Jest to taki amerykański mówca, który zajmuje się głoszeniem konferencji dla młodzieży na temat, jak, jak powinno wyglądać takie zdrowe randkowanie, zdrowe umawianie się w takim duchu katolickim. Właśnie podaje bardzo ciekawe przykłady, takie bardzo przemawiające. Bardzo, bardzo nam się podoba i kiedy dowiedziałyśmy się, że jest w Irlandii, że przyjeżdża do Irlandii, bardzo chciałyśmy też go posłuchać tak na żywo, bo to jest zawsze inaczej. I kiedy, kiedy już przyjechałyśmy do Irlandii, do tego kościoła, gdzie miał mówić Jason, <laughs> patrzymy, nikogo nie ma. Ale było jeszcze półtorej godziny przed, więc to myślę, no dobrze, przyjdą później. Ale nie przyszli. <laughs> I przyszedł ksiądz. Poszłyśmy za nim, żeby zapytać się, o, o co chodzi, czy, czy może to tutaj, może pomyliłyśmy kościoły. Mm. I pytamy, proszę księdza, czy, czy tutaj będzie konferencja Jasona Everta? A ksiądz popatrzył się na nas i mówi, to wy nie wiecie. I my nie wiedziałyśmy i pytamy się, o co chodzi. I on mówi, no on nie mógł przyjechać, ponieważ Jason ma ośmioro dzieci, połowa się rozchorowała, najmłodsze w szpitalu. No i jego pierwszym obowiązkiem jest bycie ojcem, głową rodziny. Dlatego po prostu nie mógł przyjechać. Mm.
Ksiądz też bardzo się zdziwił, że <laughs> przyjechałyśmy z Polski.
Tak, bo zapytał się i my mówimy, przyjechałyśmy z Polski specjalnie na, na tą konferencję. On, z Polski? <laughs> Co?
No. Później zaprosił nas ksiądz na adorację, która była zorganizowana w zamian za konferencję Jasona. My zgłosiłyśmy się, że możemy tam śpiewać razem z nimi, z racji tego, że jesteśmy we wspólnocie, która też śpiewa i uwielbia Pana Jezusa. I przez to też poznałyśmy Irlandczyków, którzy tam mieszkają. Nasi znajomi Irlandczycy powiedzieli nam, że była wielka propaganda środowisk L G B T przeciwko przy- temu, żeby Jason Evert przyjechał do Irlandii. Jason Evert jedyne co głosi to naukę katolicką o ludzkiej seksualności, też to jest nauka świętego Jana Pawła drugiego. Mówi to w bardzo przekonujący sposób, podaje wiele też dowodów naukowych, przykładów i bardzo, bardzo tak przemawia do ludzi, do młodzieży. I środowiska te zaczęły mówić o nim dużo nieprawdziwych rzeczy, wyciągać jego przemówienia z kontekstu.
I również w niektórych miejscach nawet byli, głosząc tą propagandę i te niektóre szkoły po prostu odwołały ten jego przyjazd. Jednakże miał przemawiać w innych miejscach w Irlandii. Ci Irlandczycy, którzy, z którymi rozmawialiśmy, chcieliśmy z nimi zrobić wywiad na ten temat, jednakże oni, bojąc się o swoje stanowisko w pracy czy na studiach, nie chcieli po prostu nam nic powiedzieć do kamery. Tak samo księża bali się, że będą mieli problemy. To też jest takie dla nas taki bardzo, taka czerwona lampka, że tutaj w Polsce również te środowiska próbują wprowadzać bardzo wiele rzeczy takich niedobrych, czy to w szkołach, czy w innych miejscach, czy przez te swoje marsze. I widzimy, co, do czego to doprowadziło w Irlandii. Ja na przykład byłam w szoku, widząc to, jak szybko y, ten kraj, który według mnie, no tak, tak go uważałam, nie będąc tam, że był katolicki, nagle przez, w przeciągu dwóch lat zaakceptowali um, aborcję i związki jednopłciowe, małżeństwa jednopłciowe. I byłyśmy też na dwóch mszach w Irlandii i teraz chcemy też Wam opowiedzieć o naszych wrażeniach z tych mszy świętych.
Pierwszą mszą świętą, na którą poszłyśmy, byłyśmy, powiem tak, przerażone, bo przez większość mszy wszyscy siedzieli, tak po prostu siedzieli. Na, na wszystkich częściach chyba może raz czy dwa razy ludzie wstali, a tak to tylko tak naprawdę tak, taka postawa bardzo w niektórych momentach nieodpowiednia, na przykład podczas y, przeistoczenia, podniesienia, to naprawdę dla nas było takie bardzo przykre też, bo to pokazuje, że ci ludzie jakby nie zdawali sobie sprawy, co się dzieje na mszy świętej. Podczas komunii ksiądz, ksiądz usiadł, a komunię podawały cztery osoby świeckie.
Po mszy świętej, kiedy ksiądz wyszedł, zaczęli tak głośno gadać w tym miejscu, tak, tak się zachowywać, jakby no, nie byli w miejscu świętym. Tam było tabernakulum, więc Pan Jezus dalej był obecny, a, a po prostu widać było, że no, nie za bardzo widzieli, że to jest, to jest Bóg żywy. No tak nam się po prostu zdawało. Ale następnego dnia, na szczęście, byliśmy też na kolejnej mszy świętej, właśnie tam, gdzie poprzednio miała być konferencja Jasona i tam ksiądz podczas mszy świętej mówił ludziom, żeby wstawali, proszę wstać, wtedy, kiedy trzeba było wstać, kiedy trzeba było klęczeć, to też były dzwonki.
Więc to też dla nas była taka ulga, <laughs> że to nie, to nie wszędzie, tylko w niektórych miejscach, chociaż też taką, spotkaliśmy też taką irlandzką rodzinę, która później zaprosiła nas do swojego domu na drugie śniadanie.
To nie wszędzie.
I ym, oni też opowiadali o tym, że w niektórych kościołach są jeszcze większe nadużycia, że są sklepy w kościołach, że na kazaniach księża mówią zamiast o Ewangelii, o, o tym, co się mieści w tym sklepie, albo też osoby, które rozdają komunię świętą, zamiast mówić ciało Chrystusa, zaczynają mówić hey, how are you doing, jak tam się masz i tak dalej. Więc to naprawdę takie duże, duże nadużycia. Więc dlatego już pod koniec tego odcinka zachęcamy Was też i chcemy Was też zaciekawić osobą Jasona Everta. W następnych odcinkach też będziemy się starali przybliżać to, co on mówi, też w swoich książkach, w swoich przemówieniach tutaj, odpowiadając na pytania młodzieży, czy o randkowaniu, czy o ludzkiej seksualności, o, o tym wszystkim, czego to dotyczy, o czystości, dlaczego to ma taką wartość. I postaramy się tutaj być regularnie w tym roku. <laughs> Mamy nadzieję, że czas nam na to pozwoli. I zachęcamy Was też szczególnie do takiej adoracji, do właśnie do klękania też przed Najświętszym Sakramentem, żeby tak wynagradzać Panu Jezusowi te wszystkie zniewagi, które są w innych krajach. Więc też bardzo dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Z Bogiem i Maryją.